Ma ambitne plany dotyczące jego reaktywacji. Cała elewacja zostanie zupełnie odnowiona. Nad znaczną częścią budynku w miejscu dawnego marketu dobudowana będzie druga kondygnacja. Remont i rozbudowa tego miejsca ruszą wczesną wiosną. Mi na szczęście się udało przed tym remontem tutaj wejść. I piszcie w komentarzach, czy byście chcieli urbex tego miejsca, ale w nocy, taki nocny urbex. Tylko wiadomo, część już wtedy obiektu sobie pominiemy i przejdziemy do tej ciekawszej części, czyli zwiedzimy sobie tylko halę plus te biura, które tam są. To ja po prostu myślę, że wtedy, gdyby był odzew pozytywny, to myślę, że za tydzień bym odblokowała wtedy odcinek z nocnej eksploracji tego obiektu. Dobra, a właściciel kończy już negocjacje z przyszłymi najemcami i podpisuje z nimi. Dzisiejszy odcineczek jest z opuszczonego Tesco. Dobra, więc zaczynamy od obczajenia okna, o którym słyszałam, że podobno jest otwarte, da się przez nie wejść, więc jeśli się da wejść, to oczywiście wbijamy. Ej, dobra, da się wejść. W środku, jak będziemy mówić po cichu, więc tam jest. Ogólnie ja już weszłam, ale mam wrażenie, że coś tu tak strasznie skrzypi. Od razu również na starcie chciałabym zaznaczyć, że jeśli ktoś zna bądź po prostu kojarzy miejsce i jego lokalizację, to proszę o niepodawanie jej w komentarzach. I z tego też, co się dowiedziałam o tym miejscu, to podobno nie ma żadnych czujek, a kamery są wyłączone przez właściciela. On rzadko bywa na terenie, praktycznie raz na ruski rok, że tak powiem, na obiekcie właśnie tego byłego Tesco. I ochrony również nie ma tutaj. A teraz przechodzimy sobie do historii tego obiektu. Także Tesco to zostało zamknięte dokładnie 31 sierpnia 2018 roku. I tak, widzieliście już też TikToka z tego miejsca.
gdzie pomyliłam się z datą, bo byłam święcie przekonana z racji, że widziałam kartkę, ale to było kilka lat temu, z datą zamknięcia po prostu tego sklepu i sklepów obok. I przez to byłam święcie przekonana, że owe Tesco było zamknięte kilka dni wcześniej, ale jednak było inaczej. I tak jak widzicie i zobaczycie jeszcze w tym odcinku, spotkałam tutaj masę sprzętu oraz różnych pozostawianych czy to dokumentów, czy kluczy, różnych takich artefaktów, czy nawet półki, co jak dla mnie jest mega spoko i mogę się nawet pokusić o stwierdzenie, że najlepiej zachowane, przynajmniej z tych wszystkich, w których byłam. I to, co widzicie tutaj, ten taki ala pył, nie pył na podłodze, czy tam maś, to jest po prostu ciecz z tych wszystkich gaśnic, które jak widzicie leżą bądź stoją na podłodze. A więc już wracając w 100% do historii tego miejsca, to ostatni dzień handlowy w tym miejscu wiązał się z dużymi promocjami, nawet do 70%. Siódmy rok z rzędu stoi pusty. Teren należy do właściciela poprzedniego marketu, HIT. Sam obiekt po Tesco to około 7000 mkw. Przepraszam, ale nie mam pojęcia, co ten skrót znaczy. Rozwinięcie tego skrótu może zobaczycie w opisie tego filmiku. Pozostała część pasażu to kolejne 3000 mkw. Nieco więcej powierzchni zajmuje parking przy tych obiektach. Pojawił się inwestor, osoba fizyczna niezwiązana dotąd z tym miastem, która postanowiła zainwestować tu swoje pieniądze, a w nieruchomości inwestowała już w innych częściach kraju. Teren jest sprzedany, a inwestor ma już pozwolenie na budowę. Obiekt jest w dość dobrym stanie, tak jak możecie nawet zauważyć, ale nowy właściciel ma ambitne plany dotyczące jego reaktywacji. Cała elewacja zostanie zupełnie odnowiona. Nad znaczną częścią budynku w miejscu dawnego marketu dobudowana będzie druga kondygnacja. Remont i rozbudowa tego miejsca ruszą wczesną wiosną. Mi na szczęście się udało przed tym remontem tutaj wejść. I piszcie w komentarzach, czy byście chcieli urbex tego miejsca, ale w nocy, taki nocny urbex. Tylko wiadomo, część już wtedy obiektu sobie pominiemy i przejdziemy do tej ciekawszej części, czyli zwiedzimy sobie tylko halę plus te biura, które tam są. To ja po prostu myślę, że wtedy, gdyby był odzew pozytywny, to myślę, że za tydzień bym odblokowała wtedy odcinek z nocnej eksploracji tego obiektu. Dobra. A właściciel kończy już negocjacje z przyszłymi najemcami i podpisuje z nimi umowy. W odnowionym obiekcie będą sklepy różnych branż i marek, punkty usługowe. To samo czeka drugie tak duże Tesco w tym mieście. I szczerze Wam powiem, mimo że kocham urbexy i jest to moja pasja oraz hobby, to czasem cieszę się, że niektóre obiekty dostają kolejną szansę i drugie życie, że tak powiem, na robienie, zarabianie też pieniędzy i w ogóle tak jak tutaj. I właśnie tutaj ma powstać galeria, bo chyba o tym nie wspomniałam. To właśnie to ma być przebudowane na galerię, a pasaż obok, o którym wcześniej wspominałam, to znajdowała się tutaj pralnia, między innymi pralnia, sklep z elektroniką, zoologiczne i kilka jeszcze tam sklepów było. I teraz, tak jak tutaj widzicie, jesteśmy, a bardziej chyba już byliśmy w punkcie z jakimiś chłodniami, czy z punktem po prostu odbioru tych wszystkich, wiecie, dostaw, które były, bo tutaj to była, w sensie, no wiecie, było ten jeden podjazd, jeszcze były trzy podjazdy, w tym Tesco i zaraz na pewno przejdziemy też do części z biurami, ale to myślę, że tak wiecie, powolutku, powolutku tam przejdziemy. Byliśmy już na jednej mniejszej, na dużej hali. Na mniejszej hali bardzo było przeraźliwe takie stukanie, pukanie, ale to po prostu wydawały to odgłosy przerażające lampy, które po prostu wisiały na suficie. I tak jak możecie zauważyć, obiekt jest, cóż, chyba mówię drugi raz i się powtarzam, jest naprawdę w świetnym stanie, jak dotąd, które miejsca spotkałam i w sumie jak większość opuszczonych miejsc w tym Po prostu w Polsce, w tym kraju, tak? I tak jak widzicie też część, chyba nawet znaczna część drzwi się nie otwierała i były po prostu pozamykane. Też była część, w sumie znaczna część po prostu pustych pokoi, ale niektóre biura zawierały jakieś tam artefakty i coś tam pozostawało. A będąc na tym obiekcie musiałam się zachowywać w miarę cicho, bo no, nie chciałam żadnego przypału, wiecie. I cały czas się obawiałam, czy jednak przypadkiem nie ma jakiejś ochrony. Chociaż byłam tyle razy tutaj pod obiektem i nikogo nie spotkałam z ochrony. I tak jak widzicie, o, tutaj jest jeden taki podjazd, taka rampa do właśnie różnych rozładunków i załadunków. A także no, czujki, no to raczej by mnie od razu <coughs> przepraszam, alarmem wychwyciły. Ale tak to, no to nic takiego nie zauważyłam, chociaż się cały czas rozglądałam i dlatego może to tak nie wyszło idealnie i tak jakbym sobie to wymarzyła, dlatego planuję zrobić dużo, dużo lepszą nocną eksplorację i wtedy mam nadzieję, że nam się uda, że nikogo nie spotkamy, bo będąc tam to na koniec spotkałam pana chyba też, który chciał pozwiedzać, no ale do końca może panem eksploratorem bym nie nazwała go, ale no było bliżej mu chyba do pana eksploratora niż do Wandala. Także już się bałam, że to wiecie, właściciel, ale na szczęście tylko zwiedzający to miejsce. I też część właśnie z tej części, co tutaj jesteśmy aktualnie, drzwi była na śrubki pozakręcana i w ogóle, co też mogliście już widzieć. Także wracamy do głównej hali i zmierzamy, mam nadzieję, że właśnie do... Bo tutaj jeszcze był sklep oczywiście jakiś z telefonami plus z, wiecie, takimi częściami typu, ojejku, jakieś CCC, coś takiego, nie? Takie obuwnicze i w ogóle. A i oprócz maszyn oczywiście ostały się na przykład układ tego Tesco czy apteczki, tak jak przed chwilą jedną z nich widzieliście. Jeszcze zobaczycie pewnie nie jedną. Takie jakieś pochłaniacze, chyba tak mogę to nazwać. Ostały się też korki od tego miejsca. <clears throat> Także Myślę, że tutaj osoba, od której informację dostałam, myślę, że mnie nie wkręcała, bo ja tam byłam z prawie półtorej, może 2 godziny nawet w tym miejscu i nie byłam zatrzymana ani nic takiego, więc myślę, że legitne miejsce, ale no jest to dla mnie bardzo szokujące, że jest to powyłączane w takim miejscu. Myślę, że dla Was też to jest szokujące. Oczywiście to miejsce też miało toalety, jak i dla klientów, tak samo jak dla pracowników, ale to zobaczycie na koniec filmu. Także co mi zostało, tylko mam nadzieję, że do tego momentu zostawię, w sumie zostaliście ze mną i mam nadzieję, że kto został do tego momentu, to może zostawić łapkę oczywiście w górę pod tym odcinkiem, w komentarzu napisać jakiś komentarzyk, jak Wam się odcinek podoba oraz mam nadzieję, że udostępnicie chociaż jednemu znajomemu ten odcinek, bo wydaje mi się bardzo interesujący, zwłaszcza że też historia została przedstawiona, a kolejna to będzie tylko czysta eksploracja, ale mam nadzieję, że w całości wszystkie obejrzycie. I myślę, że warto, moim zdaniem. I zostawicie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole, aby nie przegapić żadnego mojego odcinka i żeby tylko nasza społeczność się mogła powiększać. Tu oczywiście ostatnie puste sale, że tak powiem. I tutaj było ewidentnie jakieś zaplecze jakiegoś sklepu. Już dokładnie nie pamiętam, bo tak jak słyszeliście, było to zamknięcie 7 lat temu, więc ja tutaj też byłam dobre 7 lat temu ostatnio. I przechodzimy do dużo lepszej części obiektu. I nie wiem, czy mówiłam, ale znaczna część drzwi była pozamykana, więc nie do wszystkich pomieszczeń udało się wejść, ale może się uda wejść do nich w następnym odcinku, tak jak już mówiłam. Ale dajcie znać, czy byście chcieli po prostu w komentarzach. O, jeśli ktoś w tym momencie jest, to niech napisze w komentarzu nocna eksploracja. I tak jak widzicie, dużo szafek zostało w poprzednim pomieszczeniu, w którym byliśmy. Była już część kluczy, były jakieś papiery, szafki, co jest naprawdę mega spoko i fajne dla mnie i mnie bardzo zszokowało w tym miejscu. Tak jak widzicie, meble tu są pozostawiane. Wiadomo, no kurz jest, jak w każdym opuszczonym miejscu, ale żeby tyle rzeczy było pozostawione, czyli jakieś meble, krzesła i tutaj widzicie, nawet nie pozrywane są te kartki z drzwi. Różne odnośnie pukania czy coś. I tam teraz idziemy do toalety, później się skierujemy w górę i tutaj jest akurat męska toaleta, ale damska podobnie wyglądała, tylko w męskiej bardziej śmierdziało i nie było papieru, a w damskiej to było. No i widzicie, lusterka są w bardzo dobrym stanie, nawet one nie są zakurzone, było widać odbicie. No i tak jak widzicie, nie ma graffiti jakiś czy coś i nie są pomazane te ściany. I tutaj są jakieś kolejne obiekty z szafkami. Tutaj właśnie w tym pomieszczeniu nie zwróciłam uwagi na to, że idzie w dół, wiecie, jest taki spadek w dół sufitu i się troszeczkę walnęło mi w głowę. I tak, tutaj cały czas próbowałam naciskać klamkę do różnych pomieszczeń, żeby sprawdzić, czy da się otworzyć, ale za którymś razem już zwątpiłam i przestałam naciskać. I tak jak widzicie, teraz kierujemy się na piętra, gdzie były jakieś biura. Co dziwne, właśnie dziwi mnie to, że tutaj wiecznie są, wiecie, ta podłoga w tym proszku z gaśnicy. Nie wiem, czy dobrze mówię, że to jest proszek z gaśnicy, bo no tak jak będę mówić cały czas, nie jestem fachowcem i się na tym nie znam, nie interesuje mnie akurat ten temat. Po prostu nie wiem i przerażały mnie na przykład dźwięki z zewnątrz, ale tak jak widzieliście, była dziura w suficie i to przez nią było słychać te dźwięki, dlatego momentami po prostu się zatrzymywałam i nasłuchiwałam. I dlatego też z racji, że musiałam być cicho, teraz jest lektor, który Wam to wszystko opowiada. I tutaj nam się właśnie udało wejść na przykład do jednego z takich pomieszczeń. I tutaj był na pewno widok na halę i musiałam się rozejrzeć, aby się upewnić, że nic mi nie wyskoczy, nic takiego, bo mnie to miejsce naprawdę bardzo przeraża, a co dopiero w nocy na urbexie. Ale tu właśnie zostały maszyny, czy właśnie jakaś wentylacja. O, i tutaj masa korków jest pozostawiona. I dostałam jedynie info, że jedyne co tutaj właśnie chodzi i działa, to wentylacja, więc przez to tu w środku tego obiektu było bardzo chłodno, mimo tych, wiecie, upałów na zewnątrz, bo teraz już się powoli robi cieplutko, jak ja tutaj to nagrywałam i montuję, to naprawdę jest w miarę tak cieplutko, przyjemnie, Ale już myślę, że za niedługo będą upały, a jak wy to oglądacie, to pewnie są upały. Także, bo wy to pewnie widzicie w wakacje dopiero, a ja to udało mi się w święta zorganizować czas, żeby to zmontować. I teraz idę Wam pokazać halę z góry, tą hałasującą halę mniejszą. I ona jest bardzo długa, ale niestety na końcu, tak jak widzicie, jest zamurowana. Jakieś tam przejście było, ale nie pamiętam, co to było za przejście, do czego. Ale chyba to było przejście, o ile się nie mylę, do tych pasaży właśnie handlowych. No i lecimy zwiedzić ostatnie momenty tutaj pokoi. Tak jak widzieliście, w niektórych momentach były przebitki, bo musiałam tam wrócić jeszcze raz, kilka pomieszczeń spojrzeć i troszkę dograć, dlatego tak może trochę dziwnie to jest pomontowane, ale uwierzcie mi, staram się, żeby było to coraz lepiej dla Was porobione. I tutaj właśnie, jak widzicie, były jakieś biura. Tutaj akurat puste pokoje są. Ale za chwileczkę przejdziemy do tej części, gdzie te pomieszczenia zawierały dużo sprzętu i to było w tak idealnym stanie, takie biura, że normalnie jakby tam miał zaraz ktoś przyjść, wiecie, na jakieś spotkanie i wiecie, jakieś spotkanie biznesowe mieć czy coś takiego, bo to w naprawdę bardzo dobrym stanie jest, jak na moje oko. Możecie wyrazić to, co wy myślicie. I tak, tu był właśnie Ferry. Nie mam żadnej, wiecie, promocji tego produktu ani nic. No. I teraz przechodzimy właśnie do tych biur. Dlatego mam nadzieję, że docenicie moje starania z miejscówkami, jak i z montażem. Więc tak jak mówiłam już, jeśli to doceniacie, to łapeczka w górę i jakiś komentarz, żeby to poszło, wiecie, w zasięgi, żeby więcej po prostu ludzi się dowiedziało o tym kanale. No i tak jak widzieliście, nawet koszyk jakiś się ostał na zakupy tutaj, w tym budynku. No i powoli tutaj masa narzędzi i rupieci, ale powoli się zbliżamy do końca tego odcinka. Także jeśli Wam się to podobało, to ja zmierzam do wyjścia. I jeszcze Wam pokażę oczywiście miejsce, które akurat tutaj jest w troszkę gorszym stanie, gdzie było między innymi wejście dla personelu, czy toaleta dla personelu.
Ale ja się powoli będę z Wami żegnać i mam nadzieję, że zostawicie, tak jak już mówiłam, łapeczkę w górę pod tym odcineczkiem. Udostępnicie chociaż jednemu znajomemu ten odcineczek, żeby po prostu się dowiedział o kanale, jeśli oczywiście lubi urbexy. Trzecie to oczywiście skomentowanie tego odcinka, jeśli ktoś dotrwał do tego właśnie momentu, może napisać nocny urbex, nocna wyprawa, coś takiego. Albo po prostu też może wyrazić swoją opinię w komentarzu, co sądzi o tym miejscu, o urbexie, o odcinku. I on nawet może o historii, bo może coś więcej wie, może coś dodać od siebie. Oczywiście ja na to zawsze mile patrzę i mam nadzieję, że zasubskrybujecie ten odcinek, jeśli... Boże, przepraszam, co ja mówię, ten kanał, jeśli oczywiście tego jeszcze nie robicie. Z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego mojego odcinka, aby kanał mógł się dalej rozwijać. A jeśli już to robicie, to serdecznie Wam dziękuję za to, bo od momentu założenia konta i w ogóle tego kanału bardzo już, no bardzo, no w sumie bardzo można powiedzieć, może nie jakoś, wiecie, wybitnie, ale już się w miarę rozrósł ten kanał, a to właśnie dzięki Wam tak naprawdę. To wszystko dzięki Wam się stało. I tak jak widzicie, ostatnie urywki z tego miejsca. I tak jak już mówiłam, tu akurat trochę gorszy stan, pleśń jakaś, wchodzi jakiś grzyb w niektórych momentach na podłogę, więc tutaj myślę, że też właściciel i grupa remontowa będzie miała co robić, ale nie aż tak bardzo, bo jednak jest dosyć dobrze zachowany obiekt, więc aż, wiecie, jakoś specjalnie dużo tutaj nie będzie do robienia, no ale coś tam będzie, na pewno elewację z zewnątrz będzie trzeba wymienić, czy coś takiego odnowić. No i co? Ja się już kieruję, myślę, że do wyjścia. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa. A, PS, tutaj widzieliście tą drabinkę, nie? To zaraz i tak się jeszcze tam wgramolę, bo moja ciekawość mi na to nie pozwala, aby to zostawić bez niczego. I zobaczcie, co jest. O, właśnie, tak jak widzicie, tutaj za bardzo nic nie ma, tylko jakieś korki były, a tutaj widok z góry na tą ogromną halę. I teraz to już na pewno wszystko w tym odcinku. Do następnego. Widzimy się za tydzień. Siemanko.